W ubiegłym roku w jednej z naszych audycji pokazywaliśmy, jakie szkody wystąpiły na skutek wysokich temperatur w budynkach przy ulicy Garbarskiej osiem. Słońce wytopiło ze szczelin między płytami masę uszczelniającą, co w pewnym stopniu pogorszyło sytuację mieszkaniową mieszkańcom. Zgodnie z obietnicą zarząd spółdzielni zlecił usunięcie usterek specjalistycznej firmie z Zielonej Góry. Ich pracę widzicie Państwo na ekranie. Mając na uwadze troskę o bezpieczeństwo naszych mieszkańców w miejscu ich zamieszkania, kontynuowane są prace polegające na wymianie na zewnątrz budynku głównych zaworów gazowych, które do tej pory znajdowały się w pomieszczeniach piwniczych. Umożliwia to w wypadku wystąpienia awarii instalacji gazowej szybkie odcięcie dopływu gazu bez konieczności wchodzenia do piwnic budynku, co poprawia stan bezpieczeństwa mieszkańców.